Radom to miejsce, w którym się urodziłem i wychowałem. To tam stawiałem swoje pierwsze piłkarskie kroki, aż w końcu pojawiłem się w Kielcach. Żółć i czerwień skradła moje serce. To Koronie oddałem najpiękniejsze fragmenty mojej kariery. Byłem tu, gdy marzyliśmy o sukcesach. Byłem, gdy walczyliśmy o przyszłość klubu. Napisaliśmy piękną historię. Nie zamieniłbym tych momentów na żadne inne. Jestem scyzorykiem z Radomia, jestem z tego dumny. Przed Koroną ultra ważny mecz w kontekście utrzymania. Piątek, godzina osiemnasta, Suzuki Arena. Korona Radomiak, widzimy się na stadionie. No na pewno nie przewidywałem w wieku dziesięciu lat, jak zaczynałem swoją przygodę z piłką, że wyląduję w Kielcach na tyle lat, ale zaczynając od początku rzeczywiście, jako dziesięciolatek zaczynałem w klasie sportowej na Ustroniu w szkole podstawowej numer dwa, gdzie powstały klasy sportowe pod patronatem klubu sportowego Radomiak. Tam grałem do, do wieku juniora, niestety nie dane mi było zagrać w seniorach, ale po jakimś czasie do piłki seniorskiej wróciłem, niestety już nie do Radomiaka, a do Broni. No i tam już przeżyłem właśnie pierwsze takie swoje derby Broni z Radomiakiem, Broni z Koroną, także potem już jak losy się potoczyły, to, to, to wiemy.
Mhm. No właśnie, chciałem zapytać o ten kontekst meczów z Koroną Kielce, jeszcze będąc radomianinem i, i zawodnikiem tamtych, tamtych klubów. Jak z tej perspektywy obecnej wspominasz tamte czasy, ten konflikt, tak to można chyba nazwać, kielecko-radomski, mnóstwo docinek, mnóstwo zaszłości, no i w tym ty jako zawodnik, jak to sobie teraz wspominasz po, po latach? Jak to było, jaki miałeś stosunek w ogóle do Kielc?
No, no tak bywało rzeczywiście na trybunach, rzeczywiście było gorąco zawsze. Wynikało to też z tego, że kiedyś Radom był pod kuratelą kielecką, czyli był w województwie kieleckim i wtedy tak jakby słabiej się rozwijało to miasto, Kielce się śmiały z Radomia i takie docinki się zaczęły i potem myślę, że to przeniosło się również na kibiców. Derby, które rozegrałem z kielecką drużyną, to było z Koroną w barwach Broni. To pierwsze i to takie słynne, gdzie wtedy o awans walczyła Korona i grała z Bronią, a Błękitni grali, jeszcze nie wszyscy pewnie pamiętają, że taki klub istniał, zresztą dzisiejszy stadion stoi na stadionie Błękitnych, byłym. I wtedy Błękitni grali właśnie z Radomiakiem. No i, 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 i my wtedy wygraliśmy z Koroną, ale Błękitni wygrali z Radomiakiem i dzięki temu Korona awansowała, także e, pomogliśmy my, <laughs> można powiedzieć, w awansie wtedy Koronie jako broń. I miasta się nie lubiły, że tak powiem. No tak bywało rzeczywiście na trybunach, rzeczywiście było gorąco zawsze. Te niesnaski między kibicami pojawiały się praktycznie zawsze. Zawsze była wielka, wielka mobilizacja na, na mecze, pełne pociągi kibiców na wyjazdy, także to, to zawsze była taka specjalna okazja dla kibiców, żeby gdzieś tam się e, troszeczkę wyżyć, tak?
No okej, mamy rok tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty trzeci, młody Czarek Ruszkowski, dwudziestopięcioletni, otrzymuje ofertę z Korony Kielce. Z jakimi wtedy mierzyłeś się myślami i, i dlaczego jednak zdecydowałeś się na to, że, żeby pojawić się w Kielcach i wzmocnić kielecką Koronę?
No tak, to można powiedzieć, trener Czesiek, Czesław Palik się, się zawziął na mnie i był konsekwentny i w zimie dziewięćdziesiątego trzeciego roku tutaj znalazłem się w Koronie, w jakichś tam różnych perturbacjach udało się wreszcie trafić tutaj, a chciałem bardzo, ponieważ chciałem się rozwijać, no młody, tam dwadzieścia pięć lat już nie taki młody, tak, ale chciałem się rozwijać, bo w Bronie nie było perspektywy awansu, a tutaj była druga liga. Gdzieś tam może troszkę yy, na początku kibiców można się było obawiać, tak, że, że źle mnie przyjmą i tak dalej, że jakieś może pada, będą padały wyzwiska, ale z moim charakterem gdzieś tam szybko pokazałem, że, że będę tutaj e, wzmocnieniem tej drużyny, no, no i już jak widać zostałem tutaj ponad trzydzieści lat.
Zaczynając wtedy swoją przygodę w Kielcach, spodziewałeś się, że to, że to się tak potoczy i że tak naprawdę no, będziesz jedną z legend Korony, wieloletni kapitan tego klubu, yy, jeden z wyróżnionych w plebiscycie czterdziesto, czterdziestolecia. Yy, no i tym klimatem kieleckim totalnie przesiąkłeś.
No można tak powiedzieć rzeczywiście, bo e, jestem tu od dziewięćdziesiątego trzeciego roku do dzisiaj, czyli ponad trzydzieści lat, e, więcej niż połowę swojego życia, czyli już jestem, można powiedzieć, scyzorykiem, tak, nie warchołem, bo to zawsze się śmialiśmy, że, że Warchoł został kapitanem scyzoryków. Jako piłkarz byłem praktycznie około dziesięciu lat, potem byłem związany jako trener, także do tej pory gdzieś tam mimo tego, że nie było mnie w klubie kilka lat, zawsze tutaj wracałem i z sentymentem dzisiaj na tym stadionie tutaj się spotkałem na, na rozmowę, aby powspominać te, te, te fajne czasy. No. Można powiedzieć, że przecierałem szlaki wtedy, chyba byłem Tak mi się wydaje, pierwszym zawodnikiem, który do Korony przyszedł z Radomia. Fajna przygoda, naprawdę z sentymentem wspomina się tutaj te, te nasze występy w trzeciej lidze, w drugiej lidze, gdzie naprawdę przy jakimś większym finansowaniu mieliśmy szansę nawet gdzieś tam powalczyć o awans do pierwszej ligi, bo to wtedy nie było ekstraklasy, była pierwsza liga. Także my na drugim poziomie rozgrywkowym naprawdę graliśmy fajny, fajny futbol, radosny, sprawiało nam to przyjemność i, i ten kielecki klimat taki tutaj rzeczywiście na, na, na trybunach zawsze tak się podkreślało ten charakter Korony, kibice to naprawdę kupili i, i szanowali nas za to.
Opowiedz o tej kieleckiej szatni, o tym powietrzu kieleckim, no bo to też było na pewno coś, co spowodowało, że, że byłeś tutaj tyle i jesteś wciąż tyle lat.
Tak, na tym tutaj właśnie stadionie, na który z sentymentem zawsze wracam, zawsze ten stadion był pełny, to się śmialiśmy nieraz, że jak awans robiliśmy do drugiej ligi, to ludzie na drzewach siedzieli tutaj okolicznych, bo tak bywało, bo nie było miejsca, bo to malutki stadionik kameralny, ale zawsze tutaj była ta sympatyczna atmosfera. Poza tym szatnia, zawsze tutaj się gromadziła fajna paczka ludzi, nawet jak gdzieś przyjeżdżali z zewnątrz. Ta szatnia naprawdę, można powiedzieć, że do dzisiaj się trzyma, bo z tamtych lat, sprzed trzydziestu lat, można powiedzieć, że mamy tutaj do dzisiaj kontakt, trzymamy, dzwonimy, spotykamy się, przyjaźnimy. Mamy stare koroniarskie takie spotkania co roku, które organizuję w Kielcach też. Przyjeżdżają chłopaki, którzy grali u nas tutaj z Łodzi, czy, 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 czy z Brzeska, czy z innych miejscowości. Także myślę, że tutaj ten cały ten klimat, otoczka tego klubu, i, no, która jest dzisiaj, no, można powiedzieć, że do dzisiaj, tak?
Teraz powiedz tak zupełnie szczerze, kupę lat spędzonych na boisku jako kapitan Korony Kielce, mnóstwo fajnych chwil, trochę też tych cięższych, ale chyba przez chwilę nawet nie było momentu, że mogliście pomyśleć o to, że, że będziemy walczyć o ekstraklasę. Jak patrzysz na to, w którym miejscu jest teraz Korona, nie mówię aktualnie w tabeli, ale te kilkanaście lat w ekstraklasie, nie ma takiego w sercu trochę, trochę może nie żalu, ale takiej delikatnej zazdrości, że, że nie udało się tego celu osiągnąć.
Na pewno jest zazdrość, że na tamtym stadionie nie zagrałem jeszcze jako zawodnik, już jako oldboy tam zagrałem na Ściegiennego. Wcześniej grałem na Błękitnych, <laughs> to zupełnie inny stadion. No, rzeczywiście, graliśmy na poziomie drugoligowym i, i, i ta piłka nas bardziej bawiła, może nie myśleliśmy, ale po zwycięstwach w Pucharze Polski z drużynami, z drużynami nawet z mistrzem polskim aktualnym wtedy Polonią Warszawa, czy z pierwszoligowcami z G K S-em Katowice, z G K S-em Bełchatów, z którym odpadliśmy w ćwierćfinale. Także poznaliśmy ten smaczek e, drużyn pierwszoligowych i po tych spotkaniach wiedzieliśmy, że gdyby rzeczywiście więcej zaangażowania, może wtedy gdzieś jakiś więcej sponsorów, tak, no, za, czegoś tam zabrakło, tak, no ale na pewno nie myśleliśmy, że, że będziemy gdzieś, że drużyna Korony będzie grała tak wysoko przez tyle lat. To na pewno nikt wtedy o tym nie myślał. Tym bardziej jakby spojrzeć na ten stadion, gdzie tu mecze ekstraklasowe się odbywały, tak, to dzisiaj nawet nie do pomyślenia.
Tak, no kilkanaście tych sezonów w Ekstraklasie, no teraz wiemy, w jakiej sytuacji jest Korona, walczymy mocno o ten byt i no też chciałem troszeczkę porozmawiać o tej obecnej sytuacji, jak na to, jak na to patrzysz i może swoim doświadczeniem też yy, kilka słów otuchy, może jakby gdzie szukać pozytywów, no bo teraz ultra ważny mecz.
No tak, to sentyment, tak, Radomiak Korona. Yy, na pewno będę kibicował teraz Koronie, tak, bo jestem nawet teraz pracownikiem, trenerem Korony i, i, i więcej lat tu spędziłem. Yy, ale co do zawodników Korony, to ja myślę, żeby oni zaczęli grać to, co grali wcześniej po prostu, bo myślę, że, że tutaj ta, ta walka o wynik, taki każdy mecz bardzo ważny, jak to się mówi, na noże i, i gdzieś zapomnieliśmy, jak gra się w piłkę, bardziej zaczęliśmy kopać tą piłkę i myślę, że niepotrzebnie, bo naprawdę fajnie chłopaki grają, gdzie, gdzie udowodnili kilkoma meczami, że, że potrafią grać piłkę, piłkarsko są naprawdę nieźli. Trochę jakichś tych kontuzji się przydarzyło, no ale po to jest tych zawodników y, tylu rezerwowych, żeby wskakiwali i grali tak samo, no, żeby nie obniżali poziomu. Yy, I głowy do góry, no jak zaczną grać tak, jak grali wcześniej naprawdę, to gdzie, gdzie aż miło się patrzyło i wiadomo, że nie zawsze się wygrywa, tak, ale żeby byli konsekwentni i robili dalej to, co, to, co robili, żeby nie zmieniali gdzieś jakiegoś takiego systemu, żeby yy, na siłę tą piłkę od razu yy, przerzucać na, na, na pole przeciwnika, tylko yy, spokojnie dążyć do celu, bez nerwów. No już teraz nerwy nam nie pomogą, po prostu musimy to uspokoić, zacisnąć zęby, no i oczywiście dawać sto procent, no bo tutaj to się inaczej nie da.
A jeżeli chodzi o kibiców, no też y, mogliście pomarzyć o tym, żeby na stadion przychodziło nawet te, no już nie mówię dziesięć tysięcy, ale sześć tysięcy to było, to było wydarzenie. No w tym momencie prawdopodobnie też będzie tak, że pomimo słabszych wyników stadion będzie, będzie zapełniony, więc rozumiem, że też na tym stadionie będziesz i zachęcasz kibiców, żeby, żeby się pojawili.
No tak, no yy, widać po kibicach, że, że ufają tej drużynie, yy, wierzą w nią, bo rzeczywiście ta frekwencja w każdej kolejce praktycznie ponad dziesięć tysięcy, to, to, to już jest yy, naprawdę niezła frekwencja jak na polskie warunki. No, my mogliśmy o tym pomarzyć tutaj na tym stadioniku, to sześć to mówię łącznie na, na, na drzewach, tak, i na blokach gdzieś tam okolicznych i w oknach. Yy, kibice myślę, że, że staną na wysokości zadania. Też zachęcam do, do, do kulturalnego i, i, i przyjścia na, na stadion, żeby, żeby rzeczywiście wesprzeć tę drużynę. No i myślę, że będzie dobrze. No, trzeba być optymistą zawsze, ja taki zawsze byłem i myślę, że, że powoli, powoli gdzieś tego dołka zaczniemy się wydobywać. Trzeba po prostu teraz zdobyć trzy punkty i już następne mecze będzie troszkę łatwiej.